Panowie, jak tam dzisiejszy dzień?
Zapaliła się czerwona ta. Czy to znaczy, że się nagrywa?
Witajcie serdecznie w materiale z gali K P W, K P W versus The World. Jesteśmy tutaj w Gdańsku. Jest to pierwsza debiutancka gala K P W. E, jesteśmy przed galą, więc, e, może porozmawiajmy o naszych oczekiwaniach względem tej gali. E,
To może najpierw ja jestem Maxi cztery z portalu Wrestling kropka p l, a, a no nie wszyscy wiedzą, może ktoś nas pierwszy raz ogląda, bo to wiesz, no nowa, fe-, nowa federacja, nowy fani, no to trzeba się przedstawić.
wszyscy wiedzą już.
Ma, Maxi cztery oraz...
Przemko.
No to może a roz-, a rozpocznij o nowej fe-, federacji, o K P W.
E, no, jak wszyscy, jak wszyscy rozumiemy, dla nas chyba najważniejsze jest to, żeby przyszło jak najwięcej osób. Pogoda dzisiaj jest dosyć kiepska, pada deszcz, więc, więc nie wiem, jak to wpłynie na frekwencję, czy, czy ludziom po prostu nie będzie się chciało przyjść. No, trochę tam tych krzeseł jest rozstawionych, zobaczymy, ile osób przyjdzie. Jeśli będzie pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt do stu, no to by było super, więc, więc ten a poziom wrestlingowy, no to jest ciekawe.
No.
Zobaczymy, jak wygląda poziom po D D W, tak? Jak myśl szkoleniowa Dona Royda wpływała na to, jak wyglądały walki w D D W. Zobaczymy teraz, e, mamy głównego trenera Kamila, tak, pobocznych trenerów, e, Wiktora i Arka, Arkadiusza P. E, więc, e, zobaczymy, czy ta myśl szkoleniowa, którą kiedyś zaszczepiał Don Royd w D D W, czy ona jakoś miała wpływ, e, jaki miała wpływ, jak to będzie wyglądać tego. Teraz spodziewasz się jakichś wielkich zmian?
To znaczy, jeśli do, dodając do, do, do twojej wypowiedzi, yy, jestem ciekaw, jak właśnie wrestlerzy K P W wypadną na tle H, H, H C W, bo my już my we dwóch H C W mogliśmy oglądać na Węgrzech, czy prędzej w Rzeszowie. Jak pamiętam, jak pierwszy raz przyjechali, jak H C W przyjechało, no to byli to jakby osoby z, a, a, a z innej bajki, po prostu yy, dobrze zbudowani, a faceci już, już bardzo dużo spotów potrafiących a, a, a wykonywać, więc jak przyjechali pierwszy raz, zrobili bardzo duże wrażenie. Od tego czasu ich federacja się sporo a rozwinęła, więc Yy, mamy właśnie pięć pojedynek z nimi, więc jestem ciekaw, jak w tych pojedynkach będą wyglądali na nasi wrestlerzy z Polski.
Jaki czy ten dystans pomiędzy H C W a wtedy D D W, gdzie te treningi nie odbywały się zbyt często. No, zdajemy sobie sprawę, że, że w D D W no, to była anormalna sytuacja, gdzie te treningi nie były stałe. Tutaj jest stała miejscówka w Gdańsku. Tych treningów jest coraz więcej, więc jakby wracają na, na te tory. Gdziekolwiek poruszałem się po Europie, tam każda federacja trenowała przynajmniej dwa razy w tygodniu. Tutaj niestety przy D D W tego nie było, więc zobaczymy, czy te treningi w Gdańsku jakby poprawiły trochę jakość, którą będzie prezentowało K P W. No, na pewno tego jesteśmy ciekawi właśnie, jak na, jak na, na swoim, na tle H C W wypadnie K P W. Oprawa?
Oprawa, znaczy oprawa już pewnie, no to, to przekonamy się jaka oprawa, ale z tego co było na poprzednich dwóch galach D D W, no to był, było światło, było, była oprawa muzyczna, więc wszystko, wszystko ładnie wyglądało jak na taką małą salę, bo jesteśmy w bardzo małej sali. Yy, Show zapowiada się zróżnicowany, bo będziemy mieli ten, yy, walki kobiet, będziemy mieli Falls Count Anywhere, hardcore match, więc ja, my na miejscu na pewno nie będziemy się yy, nudzić. Jak zwykle chyba za każdym razem sobie zadamy pytanie, czy tą galę będzie można obejrzeć, więc yy, czy...
No tego na pewno teraz, na to pytanie teraz na pewno nie odpowiemy. Być może tak. Zobaczymy, zobaczymy jak, jakie są plany K P W w przyszłości, czy będą te, będą te materiały upubliczniane. Mamy nadzieję, że tak, bo jest to nowe rozdanie. W D D W nie zawsze to tak wyglądało. Gdzieś te nawet house showy tutaj z Gdańska były, były może nieukrywane, ale no, otrzymywaliśmy tylko wątły skrót z tego, z którego nie można było nic wywnioskować. Zobaczymy, jak to, jak to teraz będzie. My oczywiście po gali e, podzielimy się naszymi, naszymi spostrzeżeniami e, z wami.
Jest jeszcze specjalny gość, tak jest.
Mamy jeszcze, jeszcze specjalny gość.
Dzień dobry. Czy to się kameruje?
Tak.
Ale o czym rozmawiamy tak w ogóle? O, jestem, widzę.
O, o K P W. Ja mam pytanie do ciebie. Czy coś, czy coś będziesz robił na K P W? Czy tak po prostu sobie usiądziesz, będziesz oglądał?
Znaczy, ja mam dzisiaj lożę V I P generalnie. Jak widziałem, jest... Mam lożę V I P za darmo. Natomiast nie podoba mi się, za, za jakie darmo jest ta loża, także...
A jakie są twoje oczekiwania co do dzisiejszej gali?
Kurwa...
No, się tłukłeś, Pendolino jednak.
A, słuchaj, cztery godziny nic nie prze- przeklinaliśmy, a ty pierwsze zdanie już.
No bo ja jestem kurwa kulturalny, no przepraszam, no. Znaczy ja generalnie jestem cały czas pozytywnie nastawiony. Ja wiem, że to się zemści i znowu wyciągną ze mnie to, to jak to mówię, ale ja jestem dobrze nastawiony, ja mam nadzieję, że to będzie fajne i przyjemne, także szczerze mówiąc Jeżeli tylko uda wam się to kiedyś zobaczyć e, tą galę, bo być może będzie tak. Nie, będzie, będzie w porządku. Ja myślę, że będzie w porządku i że a, wyjdziemy zadowoleni mimo wszystko, że Przemek wyluzuje i będzie zadowolony.
Pamiętajcie, pamiętajcie, jak przyjdziecie kiedyś na K P W, kupowajcie koszulkę Rona Corvusa.
Są w sklepiku dzisiaj.
Właśnie, dzisiaj w sklepiku tak wygląda ta koszulka. E, unpacking Schoopa robimy aktualnie.
Unboxing się mówi i, i, i proszę nie rozbierajcie mnie, bo widzów będzie minus. Dobra, idę stąd, pa.
Dobra, no już, już dziękujemy. Tego, temu panu już dziękujemy, tak?
Miał, miał swoje pięć minut.
Tam jakbyśmy obrócili kamerę, poczekaj, bo obrócimy. Ekipa z, z Polski, ludzie z Polski tam są.
Tak, ludzie z Polski. Możesz się przedstawić nam?
Krzysztof Lager z forum wrestling kropka p l.
Jesteśmy tutaj, bo przyszedłeś na, na K P W. Cze-, czego spodziewasz się y, przed tym show?
<laughs> Dużej frekwencji. W ogóle wiesz co, trudno jest mi w ogóle mówić, bo jestem podenerwowany w ogóle.
A jeśli chodzi...
Od miesiąca praktycznie się denerwuję, czy ile osób przyjdzie w ogóle, jak to w ogóle wypadnie. Wiesz co, w ogóle trudno jest mi w ogóle mówić. Chyba nie wiem, może lepiej będzie, jak już te emocje opadną i już będzie po wszystkim.
Nie denerwujemy się, nie denerwujemy się.
Co o samych walkach myślisz? Która walka najbardziej cię interesuje?
No oczywiście głównie dziewczyny, no i pewnie hardcore match. Liczę, że będzie bardziej brutalny niż, ta, niż ostatnio na... Kiedy to było? To w maju, tak? D D W House Show dwa.
A jak myślisz, czy D D, czy K P W dobrze się promowało prze, przed tą galą?
Wiesz co, mi się wydaje, że robili co, co mogli, wiesz. Używali mediów społecznościowych na foru, na różnych na forach wrestlingowych też próbowali się promować. Były plakaty na mieście. Ja w sumie jestem zadowolony z tej promocji. Może następnym razem, nie wiem, można, będzie można coś poprawić, zrobić coś lepiej, ale ja to w ogóle, ogólnie jestem zadowolony. Jeżeli przyjdzie więcej niż pięćdziesiąt osób, to będę w ogóle zadowolony i, i szczęśliwy.
Po raz pierwszy zobaczysz wrestlerów H C W, Węgierskiej Federacji. Masz jakieś oczekiwania według, względem ich? Oglądałeś ich prędzej na, na YouTubie?
Prawdę mówiąc, to oglądałem tylko All or Nothing dwa, ale to w live streamie, co Schoop siedział i wiesz, puszczał tylko ten. Później zmontowanej gali już mi się nie chciało oglądać, bo tam chyba z dwie czy trzy godziny, więc sobie już odpuściłem, a no wiesz, to cieszę się, bo chyba Węgrzy są pierwszy raz w Gdańsku, tak? W Trójmieście, nie? Widzę, że im się podobało, zrobili sobie zdjęcia w Sopocie, wrzucili na Instagram, więc mam nadzieję, że będą przyjeżdżać częściej, nie? Jestem szczęśliwy, że zdjęliście mi te dwa wardy i że mogłem w końcu wrócić na, na forum, no. I to jest dla mnie najważniejsze, no. Pozdro, Niko.
Attitude mówi, yy, Niko i Przemko tworzyli jedną osobę razem, bo mieli, yy, bo on miał tu brodę, miał tylko bokobrody Niko, a Przemko miał tutaj brodę, więc razem się tak łączyli w jedną brodę. Więc w pewnym sensie Niko jest tutaj duchem.
Więc zobaczymy, jak to będzie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia po gali. <laughs> Pa, pa, pa.
My mamy w sektorze y, Ultras.
Musi być ten.
Ultras, aha, drugi rząd nie mamy tego.
Ultras. Ultras, no mamy no, na Ultrasie, no.
Aha, aha, pierwszy rząd, o pierwszy.
Jesteśmy z Węgier, my dzisiaj we Węgrom będziemy kibicować. Ja, ja, ja i Przemko jako jedyni będziemy Węgrom kibicować.
A dlaczego tylko?
A ty też będziesz?
No nie, zobaczę. Jak mi się spodoba.
A zobaczysz, a ty komu będziesz kibicował?
Odri pewnie kibicuje.
No co ty, Biance nie będziesz kibicował jak ostatnio?
Skąd?
Robertowi.
Robertowi. A pan komu kibicuje? K P W.
O, K P W, no oczywiście, no.
K P W. Panowie?
Za naszymi oczywiście.
No. Widzisz? Jesteśmy w trójkę tylko.
Nie, to się nie musisz nawet pytać.
No a w walkach pozaturniejowych komu będziecie kibicować?
Ja wiem. Nie wiem. Pokaż.
Można Kazadrze, bo Kazadrze
Dobrą stroną?
Dobrą stroną.
chyba nikt nie kibicuje.
Tu nie ma, nie ma więcej pytań.
Już zbliżeń nie będę robił.
Tu jestem!
Tu jest!
Tu jestem!
Masz jeszcze głos?
Nie, nie bardzo właśnie.
Powiem ci, że byłeś najbardziej emocjonującą się osobą, a na tej sali.
A jak byłem przy zaręczynach emocjonujących, to już, to się w ogóle zaczął haj.
Ja, ja wiedziałem!
Ale trochę, bo jest za blisko, wiesz? To jest, no dobra, może być, jest dobrze. Raz, trzy, raz, trzy
Dwa, trzy. Dwa, trzy. W.
Wyjebało was?
Dobra, nie.
i raz, trzy.
Mam jakieś pedalskie trio w tym momencie.
Witamy wszystkich, jesteśmy właśnie po gali K P W versus The World. Pokonał Dovera.
Jestem załamany tym, co ty teraz mówisz, bo brzmi to mniej więcej jak T V N dwadzieścia cztery informując o jakimś chujowym newsie.
T V N dwadzieścia cztery, no kurwa chodź.
Jesteśmy po gali K P W versus The World. K P W wygrało trzy trzy dwa. Jesteśmy po emocjonującej gali, gdzie Kamil Aleksander w main evencie pokonał Dovera i zapewnił nam zwycięstwo. Szup, co myślisz o tej gali? Jak, jak w ogóle prze-, przeżywałeś ją?
Znaczy ja generalnie miałem lożę V I P, ze względu na to, że a, miałem to... Na ten moment uważam, że jeszcze, że przyjemność, ale jak odsłucham komentarza, to może się odsłucha, okazać, że to była nieprzyjemność i nie tylko dla mnie, bo i dla was.
Bo to mogło wyjść tragicznie, ale miałem tą przyjemność siedzieć bardzo blisko ringu przy s- pseudostoliku komentatorskim, więc ta akcja rzeczywiście była mi dzisiaj bliższa i ja się osobiście bawiłem naprawdę całkiem nieźle. Tak gdzieś na gorąco jestem zdania, że jest to na, najlepsze polskie show, na jakim byłem. Zaznaczam tutaj polskie, bo, bo tam...
I zaznaczam, na jakim byłem.
Na jakim byłem, oczywiście, no bo tam rozmawiałem z Lukim na ten temat, on a, twierdził, że dla niego najlepszym show nadal było to z Generico. No mnie wtedy na nim nie było, więc ja mam, ja mam te kilka gal D D W, które, które widziałem wcześniej dla porównania i dla mnie to było zdecydowanie najlepsze show. No i przynajmniej wiesz, na All or Nothing po niektórych walkach miałem strasznie mieszane uczucia. Tutaj nie miałem takiego, um, takiego poczucia. Tutaj generalnie jak się te walki kończyły, to było to dla mnie okej. No, że rzeczywiście coś się w tych walkach działo, jakoś one były zbudowane, powiedzmy sobie, jakaś historia gdzieś tam w nich mniej więcej była, a nie to, że się po prostu kończyły nagle, tak jak to było w przeszłości. E, więc nie, no ja jestem, ja jestem zadowolony. Tutaj przed chwilą z Przemkiem rozmawialiśmy, że może to nie jest jakiś gigantyczny skok, e, jeżeli chodzi o tak, jakościowy, ale na pewno jest to krok w dobrą stronę i e, dzisiaj było naprawdę przyjemnie.
Jakościowy, tak?
No i publika, moim zdaniem to był ten aspekt, który wygrał, bo ta publiczność, a, no, to tak zniszczyła w tym momencie to, co się działo w Rzeszowie i wcześniej, bo rzeczywiście nie dość, że reagowali żywo, to reagowali tak jak, em, tak jak się powinno, czantowali, nie bali się czantować, wchodzili w interakcję z e, wrestlerami e, i rzeczywiście, rzeczywiście było ich dzisiaj słychać. A popy dla niektórych zawodników to było dla mnie przerażenie, na przykład jak zaczęła się gala, a z Piotrkiem, z którym miałem e, okazję komentować, on mi powiedział przy wejściu Boskiego, to patrz teraz. No i tak, kurwa, jeszcze tak, no, na, na co mam patrzeć? I w tym momencie rozbrzmiała muzyka Boskiego i był taki szał pyty generalnie na tej publice, który mnie tak rzeczywiście trochę w to krzesełko wmiótł, bo, bo nie spodziewałem się aż takiej reakcji na nich. A do tego Węgrzy zostali przyjęci naprawdę w sposób a, ciepły. Ci, którzy fejsowali, zostali przyjęci w sposób ciep-, ciepły, ci, którzy mniej fejsowali.
To, to, to tylko my ich przyjęliśmy w sposób ciepły.
Tak, wy oczywiście, wy oczywiście byliście tym Przemko z tą flagą Węgier, on, on, on w tym momencie jest Węgrem, już został oficjalnie Węgrem. Przemko stracił polskie obywatelstwo zaraz po wyborach, dlatego szuka sobie nowego kraju w tym momencie. Tylko oni tam te, też nie chcą uchodźców, więc nie wiem, Przemko, jak sobie poradzisz.
Znaczy, jeśli powiem ci...
Madziar, Lędzier, Keti Oborat.
Tak jest. Jeśli chodzi o reakcję, no to jak było na poprzednich galach D D W, no to sektor Attitude był, no i pozostali się tam raz na jakiś czas może włączyli.
Zresztą ten, spełniliśmy pełną, pewną funkcję, bo tak naprawdę jak było cicho i jumpowaliśmy powiedzmy za tam Corvusem czy, czy, czy Renegade'em, nagle się zaczęło, było, było głośno tak po chwili, zostaliśmy przekrzyczeni, więc wiesz, no była jakaś reakcja.
A tutaj było dużo osób. No. Tak.
Na w Rzeszowie tego, tego nie było, mogłeś chantować Węgrów i, i mogłeś to robić przez całą galę i, i nie
No tak.
No pewien, pewien amerykański um, zawodnik, trener i tak dalej, kiedyś właśnie e, wymagał od nas tego, żebyśmy to my prowadzili w ten sposób publikę, nadając jej e, jakiś taki rytm w czantowaniu, kiedy robi się cicho.
było ten.
Tylko niestety Ta rzeszowska publiczność nie reagowała w żaden sposób. Ta rzeczywiście w momencie, kiedy pojawiały się czanty ze strony chłopaków dotyczące Węgrów, którzy na przykład w tej walce byli heelami, rzeczywiście pojawiała się odpowiedź ze strony reszty publiki, która zaczynała wspierać zawodników naszych, czy to nasz kraj, także to rzeczywiście no, też jest pod tym względem okej, pod względem samej jakości tego wszystkiego to to może nie był jakiś wielki skok, natomiast pod względem publiki mam wrażenie, że to był niesamowity skok. Jeżeli tak ten fanbase będzie wyglądać, się będzie rozrastać, to będzie fajnie.
Czy ja chciałem jeszcze zauważyć, że y, jak masz y, y, na poprzednich galach, na przykład jak wychodził jakiś zawodnik po raz pierwszy, no to my nie wiedzieliśmy, czy to jest face, czy to jest heel, a tutaj widać, albo był ktoś wziął mikrofon, albo już na samym wejście pokazywał swoim y, zachowaniem, że jest, że, że jest heelem. I od razu publiczność mogła po, po pierwszych...
Może, może, to, może to kogoś zaboli, a ta, ta gala była mądrzej zabukowana, mam wrażenie.
No ja też uważam, znaczy no... Czy mądrzej, znaczy, znaczy to byś musiał prześledzić całą historię, bo, bo znaczy to na pewno był problem, że to była pierwsza gala i nie było żadnych storyline'ów, więc, więc turniej, pod tym względem turniej...
No, wiesz co, teraz były jakieś dziedziczone z, z D D W, tak?
Tak.
Więc widać było, że tam Kamil został przedstawiony jako były, czy tam pierwszy mistrz,
Nie.
Pierwszy polski mistrz.
Pierwszy polski mistrz, pierwszy polski mistrz.
pierwszy polski mistrz wrestlingu. E, gdzieś tam były, no Kawaler ma tą stajnię no, tą samą z D D W, więc nawiązania jakieś są.
Piękny kawaler ma swoją stajnię. No Bianka była jako pre, pani prezes promowana.
A to już akurat
No, ale to już było promowane już właśnie, że była przedstawiona.
No tak, nie było tego przejścia, bo przecież w D D W ona przeszła na stronę Kawalera, a później jakby urwał się ten storyline, więc niektóre są kontynuowane, niektóre nie. Troszkę chaos. E, jeśli chodzi, teraz będzie takie smartowe gadanie i narzekanie.
Tak jest. Więc...
Nie narzekajcie, bo tam będą oni narzekać na nas i się zrobi burdel.
Jeśli... <laughs>
Ale, ale potem będą narzekać na nas, że my
Jest, było dobrze, jeśli...
No trzeba być obiektywnym.
całujemy, wiesz, że no, robimy nie wiadomo co komu.
Więc jedna, jedna dla mnie dziwna rzecz taka była, że no mieliśmy Polska versus Węgry, no i niestety w pewnym momencie, żeby, żeby cheerować, tak być za, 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 za Polską, trzeba było tak naprawdę być za, za heelami, więc no i trzeba było być za Kawalerem lub za Bianką, co nie pasowało zupełnie, no i chcąc nie chcąc Nitro wtedy dostał, no
No za pewnym kawalerem albo za Bianką. To ja miałem z tym większy problem, bo ja to musiałem jakoś jeszcze rozpowiedzieć, mam wrażenie, żeby to miało trochę sensu.
Jakoś historię opowiedzieć do tego, tak.
Tak, no i z tym rzeczywiście miałem problem, jeżeli chodzi o gadanie, bo trzeba było to wytłumaczyć rzeczywiście tym, że no, no okej, no możemy nie zgadzać się z tym, jak przy, przypuśćmy Bianka postępuje, jak się zachowuje, no ale w tym momencie walczymy o trochę wyższe cele, więc powiedzmy sobie, no jakoś wypada ją wspierać, czy coś takiego, no nie wiem.
A publiczność się cieszyła z wygranej Bianki, więc teoretycznie powinni zostać wyrzuceni z tej sali, bo, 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 bo w ogóle... A nie, a nie sprzedawali jej zachowania.
dlaczego?
No wiesz, no, no, no kiedyś to tak było, wiesz, u nas na tygach. Nie no, No wiadomo, tak mówisz, no było to tu, no wyszły, znaczy nie mają jeszcze zbyt dużego rosteru H C W, znaczy K P W. Wrzucili po prostu pięciu swoich, a najlepszych i, i chcieli a utrzymać heel face. Jakby był większy roster, to by pięciu face'ów, nawet jakby był face versus face z H C W.
No na plus na pewno można zaliczyć końcówkę, w której jakby ten, ten problem, o którym wspomniałem, został w jakiś sposób tam wyjaśniony. Kawalerz zaatakował Kamila, tak, i jakby no Bianka gdzieś tam mimo wszystko się, tak, jakoś to zostało tam na końcu przetłumaczone i, i, i to, to jakby na, na plus tego.
Mimo wszystko się nie lubią.
No i wiadomo, że tam budowali na tej gali kole-, kolejne storyline'y, nawet w tym tag teamie pierwszym. Eee, tak.
Wiktor Rossetti odwrócił się od Boskiego Ostrowskiego, a, odmawiając mu hot taga i zabrał się i poszedł, co spowodowało, że Boski Ostrowski dostał wpierdol.
Chciałbym tu zauważyć, że w tej walce pan Rossetti nie był ani razu w ringu, jeśli chodzi o, o przyjmowanie akcji, wykonywanie akcji. Więc mu się po prostu nie chciało walczyć, po prostu zostawił Boskiego Ostrowskiego.
No ale jest jakaś tam podbudowa po, pod, pod jakąś tam,
No jest podwód.
Tak, no jest furtka otwarta w tym momencie do tego, żeby oni zawalczyli ze sobą.
jakąś tam jest furtka, więc widać, że, że gdzieś na tej, na tej gali te furtki były otwierane do, do najbliższych i jakiś tam będą się chyba starać jakieś storyline'y robić i, i jeśli tylko my będziemy jakby, e, czyli społeczność internetowa jakoś o tym powiadamiani, to będzie, będzie fajnie, bo no będzie można to śledzić i myślę, że jakiś odbiór K P W będzie, będzie przez to lepszy. E, no bo wiadomo, jak to wyglądało w ostatnich miesiącach D D W, pewnie z różnych względów gdzieś te materiały zostały tam, to już mówiliśmy w, we wstępie, gdzieś były tam ukrywane, więc, więc teraz, teraz, e, może, może na podstawie tej gali zacznie się, jakby będzie szansa, żeby, żeby
No ja na razie jestem...
Teraz wszyscy będą czekali, żeby usłyszeć, jak Schoop komentuje galę. Jak już, jak już my taki to hype zrobiliśmy, jaki on miał...
Ja też jestem, ja też, słuchaj, ja, te, ja też chciałbym to usłyszeć.
A, ale były takie momenty, że po prostu my siedzimy, coś tam się, jakaś akcja wykonywana, wszyscy cicho, a Schoop tam reaguje, głośno krzyczy, ten.
No bo darłem mordę, no co mam poradzić, darłem mordę.
No daj mordę, no.
Nie spodziewałem się, że, znaczy nie, nie spodziewałem się, że będę drzeć mordę aż tak bardzo.
Emocjonował się, no.
Jak tak, jak, nie wiem, All or Nothing dwa też potem komentowałem gdzieś tam i tam nie byłem sobie w stanie z odtworzenia w jakikolwiek sposób wkręcić sobie żadnych emocji, oglądając tamtą galę po raz enty, żeby coś więcej z siebie wykrzesać. Tutaj mnie złapało, o dziwo. Nie, zawsze jestem zdania, że oglądanie wrestlingu na żywo zdecydowanie pomaga w jego odbiorze. Nawet jeżeli jest um, kiepski, to i tak ogląda się go lepiej, niż gdybyś ten kiepski wrestling miał obejrzeć w domu przed, e, przed monitorem. Tutaj moim zdaniem nie było kiepsko, było w porządku i, i też, też dało się, były fajne spoty, było kilka rzeczywiście spotów naprawdę. A walka hardkorowa, no, no przynajmniej porównując to z All or Nothing dwa, gdzie ten hardcore wtedy ograniczył się do dwóch ataków kendo stickiem, które były takim...
No. Nie, I
Klawiatury.
Pchnięciem klawiatury,
klawiatura.
Finishera.
I na finisher.
e, to, to tak naprawdę tutaj no było nie, nie była ziemia, bo mieliśmy jeżeniówki, mieliśmy pineski, mieliśmy krzesła, mieliśmy stół, mieliśmy klawiaturę, mieliśmy kołpak. Swoją drogą.
Kołpak.
Który nie był użyty, czy
I mieliśmy piwo.
Był.
był?
Mieliśmy piwo jeszcze.
Był, był, było piwo, więc generalnie tych spotów było, przyje, każdy z zawodników je przyjął, a rzeczywiście, więc no jest, jest rzeczywiście widoczna jakaś różnica.
Był piwo.
Ja jestem zdania, że no nie, podstawy są do tego, żeby to funkcjonowało rzeczywiście w tym momencie lepiej, szczególnie, że to się cały czas um, w tym momencie kręci dużo, dużo sprawniej też, e, jeżeli chodzi o treningi i o wszystko, no bo a, tak, przeniesienie, mimo wszystko, no mnie się ciężko o tym mówi ze względu na dojazd z Krakowa, bo, bo dla mnie to jest rzeczywiście problem.
Lokalizacja tutaj.
Okej, jest Pendolino, to jest tylko pięć godzin, z drugiej strony to jest aż pięć godzin, żeby jechać oglądać galę, więc to, to dla niektórych może być problematyczne, żeby przejechać całą Polskę i oczywiście to rozumiem, bo, bo pewnie gdyby nie to, że robiłem tutaj też dzisiaj inną fuchę, to pewnie bym się mocno wahał, żeby tu przyjechać. Natomiast, natomiast no w tym momencie oni tutaj mają solidną pakę na treningach już teraz, taką bardziej lokalną. Te treningi nie odbywają się raz na pół roku, tylko powiedzmy sobie jest ten jeden trening w miesiącu w tym momencie, a, a wiem, że dążą do tego, żeby te, te treningi były przynajmniej dwa, a więc są w stanie nadgonić rzeczywiście poziomowo.
No tak, jest to powrót do jakiejś tam normalności, która powinna być w takiej
Tak, no przy, przy trzech treningach w roku i jednej gali przez te sześć czy siedem lat nie dało się zrobić zupełnie nic. W tym momencie e, prawdopodobnie tych treningów w K P W jest już liczba dosyć podobna do tego, co treningów D D W. Mam wrażenie, tak jakby je sumować, to pewnie by to gdzieś tam e, dość blisko powoli było. E, więc no jeżeli pójdą w tą stronę, to, to moim zdaniem powinno być lepiej, bo przynajmniej to jest to, no, tam nie muszą nagrywać materiałów, e, teraz nie muszą nagrywać materiałów pół roku do przodu, albo jak coś się wysypie, to nie są totalnie w dupie, ze względu na to, że ten trening będzie za miesiąc, albo tutaj będzie się można spotkać i to zrobić, e, więc no moim zdaniem, moim zdaniem są solidne podstawy do tego, żeby to się kręciło trochę lepiej. Jest do tego publika, która rzeczywiście, mam wrażenie, się tym zajawiła trochę bardziej. Ten Gdańsk na razie jest najszczęśliwszym miastem w Polsce, jeżeli chodzi o wrestling, bo W W E w wyniku Gdańska nigdy, nigdzie, mam wrażenie, już nie powtórzy i tego, co tam się działo na tych pierwszych dwóch galach w Polsce, bo to te pierwsze dwie gale były w Gdańsku i obie naprawdę były solidnie, jeżeli chodzi o ludzi i o reakcję.
w Polsce, tak.
I dokładnie, to wtedy był chyba drugi wynik w Europie, jeżeli chodzi o tą pierwszą galę SmackDown, to ro-, ono było w środku tygodnia, a tam też było chyba około siedmiu tysięcy, więc to rzeczywiście były wyniki takie dosyć konkretne.
jedenaście dziewięć tysięcy.
No i dla K P W na razie mam wrażenie, ten Gdańsk jest równie szczęśliwy, bo, bo ta publika dopisała. Ja byłem mocno zaskoczony, bo ja tam siedziałem trochę wcześniej, jak oni się zaczęli wtaczać i tak kurwa wchodzą i wchodzą i wchodzą i wchodzą i tak oho, czyli jednak full.
Naliczyliśmy pod stówę, tak?
No,
Na Twitterze.
Ja się, ja się
może później doszło.
Na Twitterze.
spodziewałem około pięćdziesięciu osób.
Napisałem co najmniej osiemdziesiąt, ale pewnie około, około stu osób.
Ja się spodziewałem około pięćdziesięciu osób i, i podchodziłem do tego, że gdyby tutaj przyszło pięćdziesiąt osób, bo to jest gala biletowana, to nie jest darmowy house show i tak dalej, tylko jest gala biletowana.
Między osiemdziesiąt a sto.
Gdyby tutaj pojawiło się około...
No powiedzmy szczerze, nie tak małymi, tak?
No tak, no bo ten normalny bilet kosztował około trzydzieści złotych, to jest powiedzmy sobie cena koncertu, wejścia do kina i tak dalej, więc dla kogoś niezaznajomego z wrestlingiem i dla fana wrestlingu również trzy dychy za bilet może być ceną całkiem sporą i byłem zdania, że jeżeli będzie około pięćdziesiąt osób, to to będzie naprawdę duży sukces jak na pierwszą galę K P W.
Bo
Było tych ludzi więcej, więc to dobry znak.
e, krótka ankieta, najlepsza walka gali,
Falls Count Anywhere.
czyli Nitro.
Na, na, na Nitro z, z pięknym kawałkiem. Myślę, że najwięcej się, się tam działo, trochę pochodzi w ringu, fa, fa, fajne spoty, na Nitro Double.
Szybka ankieta. Maxi, szybka ankieta.
Tak jest, szybko. Dobrze.
Szub.
Ja mam dwie i...
A to dlatego możesz wybrać jedną. Mi, mi, mi też...
Czekaj, no bo z jednej strony jest hardcore mecz, który moim zdaniem był fajny, ale przez to, przez to, że był hardcore, ale gdybym obiektywnie miał powiedzieć walkę, którą się najbardziej jarałem w trakcie, to był Kaszub z Renegade'em.
Ja...
Nie wiem czemu, ale moim zdaniem no, ta walka, nie wiem, ona we mnie wzbudza jakieś dodatkowe emocje, bo nie poszli strasznie też tą drogą, że ten Kaszub jako dużo mniejszy i tak dalej, to on tam był napierdalany, cały ten pojedynek, miał jeden zryw i tak dalej. No bo o walce mówię też trochę, no walkę już wybrałem.
Omówmy przy okazji walki.
Tylko, że, tylko rzeczywiście ta walka była momentami jak równy z równym, Kaszub naprawdę miał swoje momenty, miał zrywy, też pokazywał i polatał trochę, co też było, było jednym z zarzutem do D D W, że tam zawodnicy nie latali. Tutaj mieliśmy parę, e, parę lotów, Hurricane Run w tamtej walce mieliśmy nawet, więc rzeczywiście to też tutaj się ruszyło. No i, i, i ten hardcore moim zdaniem miód, ale no to hardcore, to zawsze wywołuje w człowieku dodatkowe pozytywne emocje. Ale generalnie nie, generalnie ringowo tutaj mamy tą dysproporcję, którą mieliśmy pomiędzy tamtą galą z Węgrami All or Nothing, a tą, gdzie tamte walki na All or Nothing z Węgrami wyglądały koszmarnie. Tam najlepsze, tam, tam najlepsze walki, typowaliśmy walkę Pięknego Kawalera z Donem i Kamila z e, Klarysem, typowo polskie walki. Tutaj w tym momencie ty mówisz walka polsko-węgierska, ja mówię dwie walki polsko-węgierskie na dobrą sprawę.
No tu raczej
Znaczy,
Znaczy...
nie było szans na, na to, żeby walka pozaturniejowa była tą najlepszą, więc, więc ten.
no okej, tak. No tak. To ma sens.
No, no właśnie.
Generalnie to nie opierał się na starciu polsko- polsko-węgierskim.
Wiesz...
Pardon. Emocje.
Wiesz, poprzednio to był turniej, tam trzeba było dwa, trzy pojedynki.
Jestem w kadrze jeszcze, bo ja tak w sumie wyszedłem.
Nie wiem, ważne rzeczy się słychać, bo ty jesteś najważniejszą osobą tutaj do słuchania, więc dobra, twoja naj, najlepsza walka.
No chyba jesteś, jest. Eee, no Nitro Kawaler. Idziemy dalej z ankietą?
Jednak. Idziemy dalej z ankietą. Jaka jest wasza naj, e, najlepsza walka Anagai?
Moja najlepsza walka to jest moja walka z kebabem.
Moim zdaniem najlepszą walką była walka Kaszuba z Renegade'em.
Naj, najlepsza walka Anagai.
No najlepsza walka na gali to według mnie był hardcore match, e, o ile dobrze kojarzę, Roberta Stara, tak? Z, do, tak, z Ronem Corvusem.
Ronem Corvusem.
Tak, tak, oczywiście, no dlatego mówię, że mówię, że to była dla mnie najlepsza walka e, tej gali.
Tak jest. Szanowałeś na Roberta w tym...
No nie spodziewałem się, że to będzie e, hardcore aż do, te, aż do takiego stopnia, bo tam poszły jarzeniówki, poszły, poszedł stół, poszły krzesła. Naprawdę klawiatura też, e, latały klawisze po, po sali, po, publicz- po publiczności. Także Było spoko.
Najlepsza walka na, na gali.
Robert Starr.
Robert Starr. Znaczy, co, Robert Starr jak sam...
Cassandra Mira, bo był Stinkface.
Aha, Robert Starr. Zapytalibyśmy jeszcze się pani, a moderator, ale nie ma. No dobra, pora chyba kończyć, nie będziemy już podsumowania.
Tak, bateria się kończy.
Tak, jak bateria się kończy, długo przegadaliśmy, więc...
A my ruszamy teraz na afterek, więc trzymajcie się ciepło.
Tak jest.
Żegnamy was z...
Fuck her right in the pussy.
Żegnamy was z deszczowego Gdańska i...
To tak jest.
Chujowo jest pod tym względem. Fuck her right in the pussy. Fuck her right in the pussy. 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 Fuck her right in the pussy. Fuck her right in the pussy.
I pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał YouTube, nasz kanał na Twitterze, e, wchodźcie na naszą stronę e, i na Facebooka też zalajkujcie nasz e, kanał. Nie, to nie jest kanał, to jest fanpage na Facebooku. Pamiętajcie, zróbcie to. A tu jest człowiek, którego też musicie subskrybować. Ma kanał na YouTube, ma stronę na Facebooku. <laughs> Co jeszcze masz? Gra w gry.
Nie wiem, ale jest mi wstyd w tym momencie.
FIFA, tylko z Schoopem.